W dzisiejszym filmie zapraszam Cię na chwilę rozmowy i podróży przez historię menopauzy w pracy i tematu menopauzy w pracy na rynkach innych niż polskie, bo w Polsce już wiemy, że nie jest to zbyt popularny jeszcze temat. Ale dlatego właśnie postanowiłam opowiedzieć w dzisiejszym filmie o tym, jak to wyglądało historycznie, skąd się wziął ten temat, kiedy opublikowano w Wielkiej Brytanii pierwszą politykę menopauzalną, czy i kiedy powstało rządowe stanowisko doradcy do spraw menopauzy w pracy. No właśnie, o tym wszystkim w dzisiejszym filmie. Zapraszam serdecznie. Ja nazywam się Kinga Fromlewicz i jestem menoedukatorką biznesu, która pomaga firmom w Polsce właśnie w opracowywaniu strategicznych planów wsparcia w okresie okołomenopauzalnym dla swoich najbardziej doświadczonych pracowników. W dzisiejszym filmie temat pierwszych polityk menopauzalnych, doradcy rządowego i wszystkiego tego, co dzieje się systemowo, co dzieje się właśnie w ramach rządowych rozwiązań, nie jest przypadkowy. Ten temat poruszam dzisiaj w sierpniu, ponieważ zbliża się Światowy Dzień Menopauzy w Pracy. Tak, tak, tak. Istnieje taki dzień ustanowiony na 7 września. I ja wiem, że w tym roku 7 września wypada w weekend, ale przecież nic nie stoi na przeszkodzie, żeby sobie taki dzień, Światowy Dzień Menopauzy w Pracy, poświętować trochę wcześniej albo nawet trochę później i tak to ciągnąć nawet do października, bo z kolei 18 października mamy Światowy Dzień Menopauzy, więc pięknie można to przez te półtora miesiąca połączyć. I powiem tak, jeżeli ktoś z Was, ktoś z Państwa zastanawia się, szuka pretekstu, no bo może się czuje trochę jeszcze tak mało komfortowo z tym tematem, to chcę powiedzieć i zwrócić właśnie uwagę na tego 7 września, że to może być świetny moment na to, żeby w ogóle temat menopauzy w pracy pojawił się w Waszej organizacji. No bo to już nie będzie to, że to jest widzimisię albo jakiś wymysł działu HR czy któregoś z menedżerów, ale zawsze można powiedzieć, że no hej, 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 jest taki dzień, poświętujmy go razem, porozmawiajmy w ramach tego dnia o tym, jak my w naszej organizacji możemy wspierać kobiety w czasie transformacji menopauzalnej. I o tym właśnie, skąd ten dzień się wziął, jakie były jego początki, chciałabym dzisiaj opowiedzieć. Bo to nie jest wcale tak, że ten dzień istnieje od pół wieku, a my tylko w Polsce o nim nie wiemy. Nie. I jest to całkiem świeża sprawa, ponieważ Światowy Dzień Menopauzy w Pracy został ogłoszony w 2021 roku.
A zbiegło się to z ogłoszeniem przez Europejskie Towarzystwo Menopauzy i Andropauzy takiego właśnie europejskiego konsensusu, porozumienia, wskazówek, rekomendacji dotyczących tego, w jaki sposób pracodawcy mogą wspierać kobiety w transformacji menopauzalnej w miejscu pracy. Ale to też nie było tak, że to ogłoszenie i te rekomendacje Europejskiego Towarzystwa wzięły się znikąd i pojawiły się po prostu od tak, bo była to dosyć dłuższa ścieżka. I z tego, co się dokopałam i znalazłam informacje, to początki w ogóle rozmów właśnie o tym, jak w sposób taki systemowy i usystematyzowany jednocześnie i strategiczny mówić o menopauzie w pracy, to te początki sięgają 2017 roku, kiedy to w Wielkiej Brytanii jedna z komend policyjnych, Nottinghamshire Police, ogłosiła właśnie taką oficjalną politykę menopauzalną. To był 2017 rok. Dawno, niedawno, no, zważywszy na to, że kobiety od zawsze przechodzą menopauzę, to można powiedzieć, że jest to całkiem świeża sprawa. I to był taki początek, można powiedzieć, w Wielkiej Brytanii, kiedy ten ruch nabrał rozpędu, ruch mówienia o menopauzie w pracy oczywiście. Bo w 2019 na przykład, i to jest jedna z takich bardziej, powiedziałabym, popularnych, najczęściej cytowanych i wspominanych w różnych publikacjach polityk menopauzalnych, którą ogłosiła stacja telewizyjna Channel 4. To był rok 2019 i rzeczywiście wtedy ta dyskusja nabrała rozpędu tam, no bo tak jak wspominałam już w jednym z moich wcześniejszych filmów o roli menoedukatorki biznesu i o tym, kim w ogóle jest, jesteśmy te kilka lat do tyłu za Wielką Brytanią, co przyznają same Brytyjki, same specjalistki właśnie z Wielkiej Brytanii, które tematem się zajmują. W 2021 mamy ogłoszenie rekomendacji Europejskiego Towarzystwa i ogłoszenie właśnie 7 września Światowym Dniem Menopauzy w Pracy. Był jeszcze jeden taki bardzo znaczący krok, o którym warto sobie powiedzieć i na którym warto się w sumie wzorować, ponieważ w 2023 roku brytyjski rząd powołał pierwszego w swojej historii takiego społecznego doradcę. Oni nazywają to Menopause Champion, doradcę do spraw właśnie współpracy między rządem a organizacjami pracowniczymi, i przedsiębiorstwami w celu wypracowywania takich najbardziej adekwatnych polityk menopauzalnych i sposobów wspierania osób w transformacji menopauzalnej. Tutaj mamy rok 2023. Pierwszą taką Menopause Champions, która wspierała rząd, była Helen Tomlinson. Naprawdę osoba z wielkim doświadczeniem HR-owym, która przygotowała w ogóle wielkie badanie, o którym ja na pewno będę jeszcze wielokrotnie mówić, ale nie o tym dzisiaj. No i jesteśmy w 2025 roku w Polsce, w której wciąż niewiele firm decyduje się na to, żeby otwarcie, z otwartą przyłbicą wyjść do rynku i pochwalić się, czy wyjść nawet do swoich pracowników i pochwalić się, powiedzieć, że tak, a u nas w firmie rozmawiamy o menopauzie i to rozmawiamy bez tabu. Dlatego też rok 2025 to jest taki marker tego, co może się zadziać w firmach, ponieważ specjalnie z okazji 7 września przygotowałam bezpłatny pakiet materiałów do pobrania z mojej strony kingafromlewicz.pl/7 września, bez polskich znaków oczywiście, gdzie możecie pobrać materiały zarówno dla pracowników, jak i dla działów HR, dla menedżerów. Znajdziecie w tym pakiecie bezpłatnym nie tylko plakaty z hasłem przewodnim tej akcji, czyli u nas rozmawiamy o menopauzie bez tabu, ale też pakiet wszystkich postów do social media, grafik, ale no na tym nie poprzestałam, bo przecież nie mogłabym. Chciałam dać wartość i chciałam dać coś, co trochę tak popchnie do działania i przyspieszy może te pierwsze kroki, żeby już dłużej nie szukać pretekstu i nie szukać wymówek, że może to jeszcze nie jest ten moment, nie jest ten czas. To jest właśnie ten moment i można doskonale wykorzystać te materiały, które ja przygotowałam. A tam znajdziecie zarówno przewodniki dla kobiet, najważniejsze fakty o menopauzie, ale też wskazówki dla menedżerów i działów HR. Więc naprawdę ten pakiet jest kompletny, super do wykorzystania w waszej organizacji. Co ważne, przygotowałam też plakat dla pracowników, który możecie wydrukować i albo wrzucić do skrzynki, jeżeli macie taką na komunikację, albo przypiąć po prostu do tablicy u was w firmie, jeżeli jeszcze się o tej menopauzie w pracy nie rozmawia, a chcielibyście, no to hasło na tym plakacie brzmi: chcielibyśmy, żeby u nas rozmawiało się o menopauzie bez tabu. I myślę, że to może być taki dobry przyczynek do tego, właśnie dobry moment na to, żeby te pierwsze kroki w kierunku otwartego rozmawiania o menopauzie w pracy poczynić. Bo jak widać, no jesteśmy trochę w tyle, natomiast nie ma co czekać. Już wiecie z poprzednich filmów, a jeżeli jeszcze ich nie oglądaliście, to zapraszam. Nie ma ich tak dużo.
jeszcze, więc zapraszam do nadrobienia, ale przytoczę tylko jedną liczbę, która absolutnie robi wrażenie na wszystkich, a właściwie dwie. Jedna to jest 100%, co mówi o tym, że 100% kobiet przechodzi menopauzę, nie ma wyjątków, a druga to jest prawie 4,5 miliona kobiet w Polsce do 2030 roku będzie w wieku okołomenopauzalnym. No i jak na moje oko to jest ilość osób, której to jest moc, to jest siła, której naprawdę nie da, po pierwsze nie da się zatrzymać, a po drugie nie można dłużej ignorować. Więc bardzo serdecznie zachęcam do wzięcia udziału w mojej akcji Menopauza w pracy w ramach 7 września, żeby w końcu to co, że oni mieli w 2017, my mamy 2025, nadganiamy i gońmy i zacznijmy właśnie rozmawiać o menopauzie bez tabu w miejscach pracy. A jeżeli chcielibyście więcej dowiedzieć się na temat tego, jak wspierać w miejscach pracy kobiety w transformacji menopauzalnej, to mam takie kroki dla Was, takie zachęty, takie wskazówki. Możecie polubić i zasubskrybować mój kanał, możecie polubić ten film, możecie go skomentować, gdybyście chcieli, mieli pomysł na przykład na jakiś temat, który powinnam poruszyć w kolejnych filmach. Oczywiście zachęcam do pobrania materiałów. W opisie do tego filmu znajdziecie link i do chwalenia się. Do chwalenia się tym, że działacie w temacie menopauzy w pracy. To tyle na dzisiaj. Dziękuję i zapraszam na kolejne filmy.